Dzień dobry. Na tym wideo pokażemy Państwu, jak dokonać wymiany wkładu filtra w jonizatorze wody Chanson Miracle Max. W tym celu proponuję wyłączyć urządzenie, aby przypadkowo go nie uruchomić z sieci. Wyjąć wtyczkę z sieci, aby urządzenie się zdezaktywowało. Następnie należy zaopatrzyć się we wkład filtrujący Chanson PJ6000. Jak już jesteśmy zaopatrzeni w wkład, wymianę dokonujemy poprzez zdjęcie tego panela. Tutaj naciskając od dołu zdejmujemy pokrywę w celu odbezpieczenia. Następnie wysuwamy korpus wkładu, podtrzymując dosyć mocno tutaj korpus, odkręcamy nakrętkę. Koniecznie proszę pamiętać, aby podtrzymywać korpus, żeby nie ukręcić całego korpusu od strony jego mocowania. Wykręcamy wkład. Po wykręceniu wkład, tak jak Państwo widzicie, jest scalony, jest z nakrętką i tak powinno być, on nie powinien być oddzielnie. Celem zdjęcia, wykręcenia wkładu przekręcamy go w lewo i zdejmujemy. W starszej wersji wkładu, takiej przelotowy, jest jeszcze podkładka silikonowa, którą należy w tym momencie zdjąć i powinna ona być na wyposażeniu. W nowych wersjach wkładów podkładki już nie ma i filtr jest od razu zabezpieczony, tak jak tutaj widać. Następnie nowy wkład przekręcamy w odwrotną stronę, tak aby stanowił całość, nakrętka z filtrem aby stanowiła w tym momencie spójną część. Przez taki odczucie takiego klik. Następnie nakrętkę dokręcamy do korpusu, pod sam koniec również podtrzymując korpus, do momentu, aż odpowiednie zabezpieczenie na korpusie nie pozwoli już dalej przekręcić. Chowamy wkład, zabezpieczamy zaślepkę. W tym momencie wkład jest wymieniony. Podłączamy jonizator do sieci.
Jonizator się aktywuje. I teraz pierwszą czynnością po wymianie nowego wkładu należy jonizator uruchomić na funkcji wody filtrowanej głównie, aby wszelkie ewentualne resztki z tego wkładu zostały wyrzucone. W tym celu uruchamiamy jonizator na wodzie filtrowanej i odczekujemy w granicach 5 minut, aż woda przez jonizator przejdzie.
Water flow is clean water.
I to wszystko. Dziękujemy.